Cześć! W naszej szkole odbędą się dni otwarte, więc chcemy dać Wam przedsmak tego, co na nich zobaczycie.
Odwiedzimy z kamerą pierwszaki, aby zobaczyć, jak oni czują się u nas w szkole. Zajrzymy też do niektórych gabinetów, aby Wam je pokazać.
Ale najpierw zapraszamy Was na wirtualny spacer po naszej szkole. Na wirtualny spacer zaprasza Was Asia Kasprzyszak.
I Teresa Firganek. Nasz spacer rozpoczniemy od wizyty w sekretariacie. Za chwilę przekonacie się, jak wesoła i uśmiechnięta, ale również zapracowana jest nasza pani dyrektor.
Będziecie czuć się tu bezpiecznie, a w trakcie czekania na rodziców czeka Was tu bardzo dużo zabaw.
Wszystkie dzieci u nas w szkole są szczęśliwe i zadowolone. Zapytajmy, jak się czują. Jak się u nas czujecie?
Dobrze. Dobrze.
Nauczycie się tutaj wielu języków, a pomogą Wam w tym bardzo przyjaźni nauczyciele.
Tu możecie rozwijać swoje umiejętności sportowe. W zdrowym ciele zdrowy duch.
W tym gabinecie będziecie przeprowadzać ciekawe eksperymenty i zobaczycie pod mikroskopem organizmy, o których nawet Wam się nie śniło.
Znajdujemy się teraz w bibliotece. Tu uczniowie spędzają czas, czytają i rozwijają swoje pasje. Panie biblio- bibliotekarki dbają o to, aby nie brakowało nowości. Tutaj mamy gabinet osiemnaście. Naszym informatykiem jest pan Tomasz Chmielewski, który wprowadzi Was w świat komputerów.
Ale jest bardzo ładnie. Bardzo ładnie jest, no. Ślicznie.
Tutaj mamy drukarkę trzy D w trakcie pracy.
Ja mogę napisać X D. X D. X D.
Tutaj możecie zobaczyć wystawę wydruków trzy D. Nasza szkoła posiada także wirtualną gazetkę szkolną, która pomaga nam w nauce podstaw języka łacińskiego. Tu mamy gabinet historyczny, w którym znajdują się liczne eksponaty. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, zapraszamy do nas na dni otwarte już drugiego marca.
Zapraszamy!